Czemu państwowe szkoły baletowe w Polsce mają taką złą renomę? Cały czas dostaję komentarze, że balet to zamordyzm, że to jest nieludzkie traktowanie, kojarzy się z czymś takim złym, że uczniowie są wyzywani, zmuszani do nadludzkiej pracy, że co druga baletnica zapada na anoreksję. Słuchajcie, dlatego jest różnica między tym baletem hobbystycznym a tym zawodowym. Ja sama byłam w tej szkole państwowej, którą skończyłam i nie była to łatwa droga, bo gdyby to było coś prostego, no to każdy mógłby tam pójść, a rzeczywiście bardzo mało osób decyduje się na taką karierę i mało osób taką szkołę kończy. Ja zaczynałam ją trochę w innych czasach. Teraz mamy transformację, są nowe metody nauczania, są młodsi nauczyciele. Kiedyś rzeczywiście też nauczyciele byli w większości z Rosji, gdzie mieliśmy takie metody nauczania twarde. Nie ma, że boli, nie przejmujemy się tym, że coś boli, zaciskasz zęby, gryziesz drążek, ćwiczysz dalej, leje się krew, leje się pot, leją się łzy, tak ma być. I jakby takie było przekonanie, że krew, pot i łzy to są nieodłączne towarzyszki życia każdej baletnicy. I teraz ciąg dalszy nastąpi.